W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora po pierwsze chciałbym zrobić gigantyczny opening wszystkiego, nie tylko charmów, nie tylko jajek, ale na przykład takich mini skrzynek, bo moim zdaniem te mini skrzynki mogą być naprawdę mega opłacalne. A po drugie dzisiaj wam opowiem o dosyć dziwnej rzeczy, którą Preston napisał na swoim prywatnym Twitterze. Jakby w Pet Simulatorze naprawdę teraz dziwne rzeczy się dzieją, dziwne ruchy Preston podejmuje, licznika jak widzicie dalej niestety nie ma. Na ostatniej strefie też chyba tego licznika nie ma. Dzisiaj jest czwartek, jak ten film nagrywam. Może jeszcze w piątek się pojawi. Jeżeli w piątek do końca dnia się licznik nie pojawi, to szansa na update będzie bardzo, bardzo mała. Zobaczmy, czy tu się coś jakby zmieniło. No nie, no tutaj dalej jest to samo. Jest to naprawdę giga dziwne, co Preston robi. Ale dobra, pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to Preston dodał razy piętnaście drop do naprawdę dziwnej minigierki i w ogóle dzięki temu może pierwszy raz w życiu przejdę tą minigierkę. Jakby nie pamiętam, gdzie ona była dokładnie. Ona tu była. Tutaj jest jakby to z tymi wózkami. Tego ani razu jeszcze nie przeszedłem. Raz to próbowałem przejść i się wywaliłem z tego wózka. Może teraz w końcu to przejdziemy, skoro tu jest drop razy piętnaście, może to się nawet opłaca przechodzić. Jakby tutaj musimy sobie zespawnować wózek. Jak pierwszy raz to próbowałem przejść, to nie wiedziałem, trzeba po prostu kliknąć, bo nigdy nie grałem w te gierki z tymi wózkami. Tu wiem, że się strzałkę klika chyba. A nie, tutaj trzeba kliknąć, dobra. Nie, nie, zwolnij, zwolnij. No spokojnie trzeba. Tutaj trzeba jakby tą strzałkę w tył chyba, żeby zwolnić, żebyśmy nie wypadli z tego wózka. Zobaczymy, czy w ogóle nam się to uda przejść, bo zobaczcie, no tutaj jest jakby dosyć ciężko. Ogólnie też wiem, że nie trzeba mieć wózka, żeby to przejść, możecie sobie po prostu przebiec, ale no my wózkiem spróbujemy dojechać. Dobra, jadę do końca, zobaczymy, czy się uda, bo długa droga przede mną. Na spokojnie postaram się to przejść, napiszcie, jaki wy rekord macie na tej minigierce, ja będę miał pewnie z pięć minut. I w ogóle takie jakieś dziwne rzeczy są, zobaczcie, tam jest jakaś wyspa, tam też coś jest, nie wiem, czy to są normalne mapki, czy jak to działa, ale takie dziwne to jest, że to są takie wyspy jakby, może to są inne minigierki w sumie. Raczej bym obstawiał, że to pewnie są inne minigierki. Nie wiem, na razie jadę najwolniej jak się da, żeby po prostu przejść tą gierkę raz. I teraz w ogóle się zatrzymało. Jakiegoś laga mam czy coś? Nie, dobra, dalej jedzie. Dobra, na razie powiem wam, że nie jest źle, tak daleko chyba w tej minigierce jeszcze nie dojechałem, jakby ja gdzieś tam wypadałem zazwyczaj z tej gierki. Ale no jadę tak wolno, że nie powinienem wypaść. Dobra, i powiem wam, że już jest nieźle. Zostało tylko nam tutaj jakby trzy spirale. Oj, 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 nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Stój, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj się. No i co teraz zrobić? Czy jak wcisnę spację, to będę mógł sobie dojść? Powiem wam, że chyba wolę tam dobiec. No właśnie, wózek mi zniknął. Dobra, dobiegnę tam. <laughs> Dobiegnę tam, bo z wózkiem mi się dziwne rzeczy zaczęły dziać. Jakby założę się, że jeszcze nikt z was nie przechodził w tej minigierki w taki sposób, no ale ja tak jak mówię, obby nie ogarniam, takich gierek nie ogarniam. Ja tylko w symulatory jestem dobry w Robloxie. Dobra, mam nadzieję, że mi się uda dobiec i że dostanę nagrodę, pomimo tego, że w minigierce, w której trzeba wjeżdżać wózkiem do głowy Prestona, wbiegam do głowy Prestona. Nie, mam nadzieję, że tu dostanę tą nagrodę. Daj mi tą nagrodę, Preston. Dobra, tutaj musimy sobie wbiec, no i tutaj, no chyba nagroda ta będzie tutaj, tak mi się wydaje. Tutaj w tym miejscu, halo, dobra, dało mi tą nagrodę. czterdzieści dwa itemki. Powiem wam, że sporo. Wydaje mi się, że to może być najbardziej opłacalna minigierka jak do tej pory. Nie wiem, czy coś dobrego nam wypadło, czy coś się tutaj świeci. No tutaj nic nie widzę, żeby się świeciło. Czarmy też nic się nie świeci, no i tutaj enchanty też ciężko powiedzieć. Raczej nic dobrego nie dostaliśmy, ale dobra. Kolejna rzecz oczywiście, którą musimy zrobić, to standardowo musimy sobie odebrać oczywiście daycare. Cyk.
I no dzisiaj niestety znowu poniżej dwustu, no nie wiem, tak jak mówię, ja mam zbugowane konto, próbowałem wszystkich metod i nie chcę dać mi tych dwustu tysięcy gemów. Dobra, wrzucamy to znowu. Oj właśnie, kolejna rzecz, którą musimy sprawdzić, bo jakby jeszcze będziemy musieli pójść na Trade Plaza, no bo co to za giga opening, jak dziewięćdziesiąt pięć takich skrzynek tylko mamy, musimy dużo więcej tego mieć, ale musimy sprawdzić, ile ten mój Inferno Pet jest dzisiaj warty. trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące, no to jego cena spadła już troszeczkę, ale ktoś go musiał kupić jakby za chociaż te trzysta pięćdziesiąt. Ogólnie dzisiaj może też go spróbujemy sprzedać, bo jakby jego cena jest mocno przesadzona. Jak sprawdzałem na Cosmic Value i na takiej drugiej tabelce, to on jest za dwieście pięćdziesiąt i tak dużo, ale no mniej niż trzysta osiemdziesiąt. Dobra, ale tak jak mówię, na starcie musimy pójść na Trade Plaza, dokupić sporo różnych itemków, dosłownie wszystkich, jeżeli chcemy zrobić giga opening. Jeszcze będę musiał rozwalić dwieście sześćdziesiąt jeden piniat, no bo to też e, to, do tych itemków będzie do otworzenia. Zobaczymy, ile mi to wszystko zajmie. Ale tak jak mówię, najbardziej ciekawi mnie te mini skrzynki, bo to jest taki nowy krystal klucz. Jak sobie to otwieracie, no to czasem tu dobre itemki lecą, na przykład tu potka piątka. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, i tutaj taką całkiem niezłą trade plazę znalazłem. Jakby już ogólnie kupiłem sobie trochę charmów, już pierwsze jakieś itemki mamy, chociaż potrzebujemy tego więcej, ale teraz wam powiem, że znalazłem bardzo dziwną rzecz z tym moim petem, jakby wcześniej tego nie widziałem, ale zobaczcie sami, jest ich pięćset dwadzieścia dwa. Wczoraj, jak nagrywałem film, to było ich trzysta dziewięćdziesiąt. W jaki sposób sto petów doszło? Jakby wiadomo, ludzie mogli sobie ze starego Pet Simulatora te pety przerzucić, ale aż tyle? W ciągu jednego dnia? Dziwne to jest, powiem wam. Nie wiem, czy jakichś bugów na kopiowanie znowu nie ma. Polecam wam uważać na kupowanie petów takich droższych teraz, bo to nie jest normalne, że w ciągu jednego dnia tyle ich doszło. Jakby na chwilę możemy sobie jeszcze tego peta wystawić, może ktoś go kupi. Jak tyle ich doszło, to lepiej go sprzedać. Nie wiem, tutaj sobie budkę wystawmy dosłownie na chwilę. Nawet jakby ktoś to kupił za, nie wiem, trzysta pięćdziesiąt, to by się cieszył, bo no tak jak mówię, coś dziwnego się z tym petem dzieje, że nagle tak mocno jego ilość wzrosła. Dobra, niech tutaj sobie to tak postoi, a w tym czasie opowiem wam o tym wpisie Prestona, który no nie jest jakby niczym dziwnym w teorii, bo tutaj zobaczcie, Preston napisał coś takiego, że po prostu napisał dziękuję za granie. No i tyle, jakby po prostu ludziom podziękował, że grają w jego grę, no i nie ma w tym nic dziwnego, ale ludzie się właśnie doszukują, że no mógł napisać coś takiego w stylu, że no siema, dzięki za granie, to koniec Pet Simulatora, już nie będzie update'ów. Oczywiście tak nie napisał, ale ludzie sobie to tak dopisują, dużo ludzi sobie to tak dopisuje. No dziwne ruchy Preston podejmuje, jakby nie ma żadnej informacji o update'cie, nie ma żadnego licznika, nie ma żadnych lików, oprócz jednego. Mam nadzieję, że Preston w sobotę da ten licznik, nawet jeżeli update ma być za tydzień, żeby ludzie już wiedzieli, że no wtedy będzie update i tyle. Dobra, ale niech chwilę ten pet sobie tutaj postoi. Dobra, jakby za bardzo to się nie chce sprzedawać, niestety, chociaż coś mi się sprzedało, ale ogólnie też rzeczą, która mówi nam o tym, że jednak będzie jakiś update, na pewno, nie wiadomo kiedy, to jest tutaj to, zobaczcie, jakby to jest takie miejsce deweloperskie Pet Simulatora i to podobno cały czas jest update'owane dzień w dzień, a więc deweloperzy pracują, ale no nie wiadomo kiedy ten update będzie. Jakby tutaj znowu mamy tego Titanica za drogo. Dobra, plan jest taki, żeby teraz kupić na pewno dużo Więcej tych miniboxów, bo dzisiaj, tak jak mówię, wierzę w te miniboxy, jakiś Titanic prezent, jajko i tak dalej i to wszystko właśnie pootwierać. Na początku zajmijmy się tymi mini skrzynkami i chciałbym kupić tak może z trzysta, zobaczymy, czy uda nam się znaleźć tyle po normalnej cenie. Jeszcze w sumie tutaj tak po rapie są praktycznie te gifty, a sobie to też dokupmy. Jak duży opening wszystkiego, to duży opening wszystkiego. Tutaj takie stare jajko, a też sobie je kupmy. Jakby fajnie by było otworzyć każde jajko, ale nie stać mnie na to. Może kiedyś taki odcinek nagramy, że każde jajko otworzymy. O, tutaj po rapie jakby Titanic prezent, a więc też sobie go kupmy. Dobra, ale ja chcę te mini skrzynki, te mini skrzynki są dla mnie najważniejsze. Dobra, powiem wam, że z tymi mini skrzynkami to się poddaje jednak. Ludzie sprzedają to po jednej sztuce, nie chce mi się kupować trzystu, bo musiałbym przejrzeć z jakieś trzysta trade plus. Chociaż dobra, tu jest jedna. Dobra, tutaj pierwszy większy stack znalazłem. Kupimy sobie jeszcze trzydzieści cztery, ale no każdy sprzedaje po jednej sztuce to. Co jeszcze musimy dokupić? Na pewno to ekskluzyw jajko. W ogóle jak rap tego spadł do trzech milionów, nie wiem. Powiem wam, że wydaje mi się, że ludzie po prostu panikowali, wszystko zawyżali i teraz wszystko <laughs> zaniżają. Bo też widziałem, że ogólnie mocno z ceną spadły znowu Happy Rocky. No dziewięć przecinek dwa są, a więc dziwne to jest, powiem wam. Jednego dnia jest drożej, drugiego taniej. Dobra, kupmy sobie jedno jajko nawet po tyle. Nie chce mi się szukać już Trade Plus. Co jeszcze musimy kupić? Co się da jeszcze otwierać? Jajka mamy, mini skrzynki mamy, tutaj to wszystko mamy. Chyba wszystko mam. Jeszcze te piniaty muszę przeklikać chociaż ze sto, żeby był rzeczywiście duży opening. Dobra, trochę porozwalałem tych piniat. Mamy trochę więcej tutaj tych legendarnych, epickich, ale to i tak nie jest najważniejsze. Najważniejsze są dla mnie te mini boxy, bo chcę zobaczyć, ile na tym da się zarobić. Jakby jeszcze, żeby tradycję z odcinka zachować, to dokupmy sobie dwa ekskluzyw jajka, a w sumie niech będzie, że za robuxy, bo już nie chce mi się wracać na Trade Plaza. No i dobra, mamy trzy emoji jajka, jedno jeszcze jakieś takie stare z starego Pet Simulatora, do tego Titanic Gift. Zobaczymy, czy coś ciekawego nam wyleci, tylko teraz muszę wrzucić wszystkie itemki i zobaczymy na początku, ile tylko i wyłącznie z tych mini skrzynek zarobimy, bo to jest dla mnie najciekawsze. Dobra, i praktycznie wszystkie itemki wrzucone, tutaj już nic nie ma, tylko musimy uważać, żeby tego Titanica nie otworzyć. Klikamy tutaj w ten itemek, muszę tak sobie w, w sumie pojedynczo będę klikać, żeby przypadkiem tego nie otworzyć, bo to chcę zostawić na koniec. Ale powiem wam, że całkiem nieźle to wygląda. W ogóle czy jeden charm nam poleciał? Poleciał nam krytyk charm. To nawet charmy z tego lecą. Dobra, wszystko otworzone, kolejne charmy nie poleciały. Tutaj jakieś tam potki, są jakieś enchanty. Dobra, zobaczymy, czy miało sens kupowanie tych mini skrzynek. Dobra, wszystko wrzucone do boksu i mamy za to milion osiemset. No to nie, to jednak ten zarobek nie ma sensu. Dobra, teraz otwieram calusieńką resztę, tylko muszę to wyjąć z któregoś boksu. Zobaczymy, ile za to zarobimy, wszystko jakby no dużo tego będzie. Zaraz zresztą wszystko wejmę, zobaczymy, ile łącznie będzie tych wszystkich dziwnych rzeczy do otworzenia. Dobra, cała reszta itemków też wyjęta. Zacznijmy na szybko od e, charmów, bo to jest w sumie najciekawsze. No i z charmów W sobie oddało trochę glitteringów. No nie, z charmów może na plus. Dobra, całą resztę otwieram. Dobra, i otworzyłem dosłownie wszystko. Wszyściusieńko mamy pięćdziesiąt tysięcy itemków, znaczy mieliśmy w sumie, tylko teraz tu się pokazało inaczej. Jakby no jeszcze jedynie te charmy, bo trochę mi ich wydropiło znowu. No jakiś tam glittering doszedł. Dobra, wrzucę wszystko do boksu, zobaczymy. Czy wyszliśmy na tym na plus w ogóle. Dobra, i te itemki łącznie są warte trzynaście milionów. Kosztowało to na pewno więcej, a więc w tej grze nic się nie opłaca otwierać, powiem wam. Otwórzmy sobie tego jednego Titanica, jeszcze mamy ekskluzyw jajka. Zobacz, może tutaj coś ciekawego nam wyleci, na przykład Huge Pet albo Titanic. Zobaczymy tutaj jeszcze jeden pet, jeszcze jeden pet, jeszcze jeden pet, jeszcze jeden, no i tyle. Dobra, jeszcze mamy najciekawsze rzeczy, czyli oczywiście trzy ekskluzyw jajka, może z trzech nam w końcu coś wyleci. Dobra, już myślałem, że będzie huge, no nie, no tak się zlagowało dziwnie wszystko. Ajaj, myślałem, że będzie huge w końcu, jakoś takie, jakieś takie lagi miałem. Nie, chyba przez te pety. Muszę zdjąć te pety, bo mi laguje to strasznie. Dobra, jeszcze tutaj to jedno, w ogóle jak to odleciało. Dobra, może to jest dobry znak, może tu wyleci jakiś huge'ik. Tutaj ten huge by był sporo warty, ale niestety nie wyleciał. Dobra, sprawdźcie sobie ten film, który wam się wyświetla i do następnego.